Ciąg dalszy uniwersum Boxdela w całej tej dramie YouTube'owej. Nagrał on już trzeci film w ciągu 3 dni. Duża część tego filmu jest poświęcona Boobsmanowi, czyli kontrowersji Wardęgi sprzed lat. Wardęga już się parę razy i to już parę lat temu zaczął tłumaczyć z tego Boobsmana, bo kiedyś było tak, że za każdym razem, kiedy Wardęga miał z kimś dramę, to ta druga strona właśnie to wyciągała. No ale taki argument faktycznie padł w tym filmie Boxdela i Wardęga na to parę godzin później odpowiedział u siebie na stories. Przypomniał też, że on się znał prywatnie z Boxdelem i nigdy Boxdel nie mówił, że mu jakoś ten Boobsman przeszkadzał i teraz nagle to wyciąga. I Wardęga uważa, że powód może być taki, że Boxdel chce zarzucić Konopowi kolesiostwo, że rzekomo nie wspomniał Konopski w swoim materiale na temat Pandora Gate o Boobsmanie, no dlatego, że współpracował z Wardęgą. No ale w każdym razie Wardęga po raz kolejny przeprosił za Boobsmana. Na koniec pokazał wiadomości z Boxdelem, które są podobno sprzed kilku dni, w których jeszcze wyznawał mu miłość i go przepraszał, a teraz nagrał na niego 3 filmy. Ale w tym filmie pojawił się też wątek Konopskiego i tutaj Boxdel otworzył zupełnie nowe drzwi do takiej potencjalnej nowej dramy. Spytał się Konopskiego, dlaczego nie zrobił nigdy materiału na temat Kidropa, chociaż go zapowiadał. W tym materiale padła taka sugestia, że menadżer Konopskiego ma wyłączność na deale z Kidropem i że być może to może być powód, dla którego ten materiał się nie pojawia. Na ten moment czekamy na odpowiedź Konopskiego i zobaczymy, co będzie dalej. Ale sytuacja bardzo szybko się rozwija, prawie codziennie są jakieś live'y, na których dowiadujemy się nowych informacji, także jeśli nie chce ci się poświęcać na to wielu godzin, a chcesz być na bieżąco, to możesz tutaj ze mną zostać na dłużej.